Wydaje mi się, że każdy z nas widział gdzieś kiedyś w internecie humanoidalne roboty, które swoim wyglądem mają jak najbardziej przypominać ludzi. Powiedzcie, czy wydają wam się one przyjemne w odbiorze? Mogę się założyć, że zdecydowana większość z was odpowie, że nie, że wywołują one jakieś dziwne uczucie dyskomfortu i trudnego do opisania niepokoju. Jeśli rzeczywiście tak jest, to jesteście dokładnie o tutaj, czyli w Dolinie Niesamowitości. W roku 1970 japoński robotyk Masahiro Mori podjął się ciekawego eksperymentu, który okazał się mieć zaskakujące rezultaty. Postanowił on sprawdzić, jakie emocje wywoływać będą dane obiekty wraz ze wzrostem podobieństwa do człowieka. Czyli narysujmy sobie oś i na jej początku zaznaczmy sobie coś, co w ogóle nie przypomina człowieka. Weźmy sobie na przykład, nie wiem, krzesło. A po przeciwnej stronie ustawmy człowieka. Naszą pionową osią będzie komfort psychiczny. Wydaje się, że wynik tego eksperymentu jest dość łatwo przewidywalny. Intuicja podpowiada, że im bardziej obiekt przypomina człowieka, no to tym cieplejsze reakcje on wywołuje. I tak rzeczywiście jest, do pewnego momentu. Początkowo wszystko przebiega zgodnie z planem. Wraz ze wzrostem podobieństwa do człowieka badany obiekt także wydaje nam się przyjemniejszy. Natomiast coś dziwnego zaczyna się dziać w momencie, gdy dochodzimy już do wysoko zaawansowanego realizmu. Okazało się, że roboty bardzo zbliżone wyglądem do ludzkiej postaci zaczynały wywoływać u badanych wręcz nieoczekiwany lęk i spadek komfortu psychicznego. Ten spadek komfortu został nazwany Uncanny Valley, co jest na polski tłumaczone chyba dość niefortunnie Doliną Niesamowitości. Co ciekawe, efekt ten jest jeszcze bardziej spotęgowany, zarówno w pozytywnym, jak i negatywnym jego aspekcie, w momencie, gdy obiekty są w ruchu. Wykres po osiągnięciu doliny wraz ze wzrostem realizmu obiektu zaczyna się potem podnosić i osiąga już swój przewidywany poziom. Ten dziwny efekt spowodowany jest tym, że jako ludzie potrafimy podświadomie dostrzec u człowieka, którego obserwujemy, ledwo wykrywalne, naturalne mikroruchy twarzy oraz całego ciała. I roboty, które są pozbawione tych ruchów, ponieważ są niedoskonałe, sprawiają, że czujemy, że coś jest z nim nie tak. I właśnie to wywołuje u nas lęk. O problemie Doliny Niesamowitości doskonale zdają sobie sprawę twórcy filmów animowanych. Zauważcie, że postacie tam występujące zazwyczaj są karykaturalne, przerysowane, mają ewidentnie zmienione proporcje albo posiadają cechy, które zdecydowanie nie występują u ludzi. Wszystko to właśnie po to, aby odsunąć się troszeczkę w lewo od doliny. Wiedział o tym także Walt Disney, który uważał, że odrealnieni bohaterowie dadzą lepszy efekt. Disneyowi niedoskonały realizm wydawał się nudny i nieatrakcyjny dla odbiorcy. Mimo że tego efektu jesteśmy w stanie doświadczyć nawet na ekranie płaskiego monitora, To chyba niewielu z nas miało w życiu okazję, żeby doświadczyć Doliny Niesamowitości na żywo. Natomiast dość mocny efekt i tak może każdy z Was zaobserwować na własną rękę. Polecam stanąć bardzo blisko twarzą w twarz z manekinem sklepowym albo pomnikiem. Gwarantuję ciekawe odczucia. Podobny efekt wywołuje u mnie pewna strona internetowa, na której sztuczna inteligencja generuje twarze ludzi, którzy nigdy nie istnieli. Już sam koncept jest dla mnie wystarczająco przerażający, ale co jakiś czas można natknąć się na błędy w procesie generowania i wtedy wyskakują takie oto rzeczy. Jezus Maria, co to jest? Jeśli macie jeszcze jakieś ciekawe przykłady Doliny Niesamowitości, to podzielcie się nimi w komentarzach. I ja w opisie dorzucę od siebie jeszcze kilka fajnych linków, z jakimi się zetknąłem. Przy okazji chciałbym zaprosić Was do śledzenia mnie i mojego wyzwania, które sobie narzuciłem, czyli stworzenia 30 krótkich animacji o różnej tematyce, ponieważ chcę się nauczyć, jak się je robi oraz jak się montuje filmy. A to był mój pierwszy film z tej serii. Serdecznie zapraszam.